A, tak się zamknęli, żeby nie było nic widać. A, masz auto, kurwa? Jedziemy do Ameryki. I właśnie jadę, kieruję 140 na liczniku. Zamykam właśnie licznik. Gdzie będziesz robić salto?
Tam.
I poczekaj, aż tam przyjdzie, nie? Do ciebie.
Wciskasz w pierś.
Nie tam.
No kurwa, nie tą.
Jeść! Jeść! Jeść!
<laughs> Wstawaj, biegnij, kurwa.
Słuchaj! Przestań szkalować polski naród! Zgnijesz w pierdlu, sztumie! Zgnijesz.
Nora dzikiego zwierza? O kurwa.
Nagrywa pięknie w trybie nocnym. Trzymaj. Nagrywaj mnie, jak będę na kamerze.
Co?
Na gitarze, trzymaj. Nagrywaj mnie, ale nie zniszcz kamery, bo ona jest
Ej, nagram cię, ale pod jednym warunkiem. Że wypijesz całego tego żubra.
Wypiję, ale zaraz, daj kamerę.
Jeszcze jednego.
Ale tam usiądź, nagrywaj.
Nie, bo tam cię najczort nie sięgnie.
A widać mnie?
Widać cię zajebiście.
Kto się dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. To wypieści cycunie i wyrucha za dnia.
Rucha za dnia!
Dobrze, dobrą mam pozę. Śpiewa sobie tak.
Aha, w trupiarni.
Cipu, cipu, cipuleńka. Cipu, cipu, cipulaj. Wiatr gondolą lekko buja, ona trzyma go za rękę i śpiewa sobie tak. Cipu, cipu, cipuleńka. Pararararara. Cipu, cipu, cipulaj. Jakieś ptaszki się pierdolą na gondoli, się pierdolą i śpiewają sobie tak.
Bogactwo, część ostateczna, skurwysyny. <laughs> Pokażemy wam teraz, co sobie przyrządziliśmy na kolację, kurwa, tosty z poczwórnym serem. <laughs> Bo nas stać,
Kurwa.
<laughs> Bo nas stać.
Biedaki.
No. <laughs> Zobaczcie, ile tu kurwa mamy sera. Chyba z 200 kurwa kilo sera. Ja pierdolę. <laughs> Biedaki jebane. Wyłącznie kotlin, tylko ketchup. Dobry, a nie jakiś kurwa z Biedronki rozwodniony żel. <laughs> No i oczywiście popijemy to napojem niegazowanym, niskoprocentowym o nazwie skromnej Wolter.
Która nic nam nie sugeruje.
Nic, absolutnie nic nam ona nie sugeruje.
ale...
A, bo lubię.
A, jeszcze.
Jeszcze pęk. Żeby tam za dużo po prostu tego nie pić, bo to też nie strawne jest.
Jeszcze trochę.
Starczy, myślę. No i co ja mogę Państwu powiedzieć? Życzę udanych wypieków i po prostu smacznego.
Na raz, na raz. Z kim ty w ogóle rozmawiasz, gościu? O czym ty do mnie mówisz?
Ja też się dołączam do pozdrowień i pijemy piwo i jest dobrze. Nie, Siwek?
W ogóle on jest małoletni. I mam nadzieję, że jakieś służby porządkowe obejrzą ten film i przyskrzynią tego gościa.
Jak się przewalam, to w klony wpadam. Klon twym przyjacielem. Jesień.
Kamerą. Ten fałszujący.
Brawo Jacek, dupko wstajemy.
Głupi chuj.
Jacek pedał.
Jacek.
Za tanie pieniądze.
Siwek pedał, Jacek Sikorski.
To jest smar właśnie.
Ej, wrzuć to do ogniska.
Nie, pojebało.
Wrzuć!
Wypierdoli.
No wyjebie, ale będzie git.
Ale młody nie będzie musiał smarować trampolinę.
No młody, sorry kurwa. Albo ty, albo puszka kurwa.
To jest do trampoliny?
Ale czemu do trampoliny? Jak do trampoliny?
No bo kurwa, przy rozkładaniu zobaczysz.
Nie smakuje mi, dobra.
To do Borysa.
Zobaczę!
Patrz, patrz, jak wygląda w ogóle.
Aha, bo kurwa przerzewa. I trzeba kurwa trochę odrdzewić.
Dobra, chuj, to idę po drewno.
Trzeba związać rdzę.
Idę po drewno.
Piasek musi się
WD-50.
Tylko to trzeba jakoś tu rozpierdolić. Trzeba wyciągnąć te grube drewna ze środka.
50.
Uważam, że to się rozpali.
A ja mam 50.
Nie, tu za duża dziura jest, żeby to się rozpaliło.
Czego 50?
Dziwek w mieście.
Paliła, kurwa, to trzeba na
Ej,
Za 20 zł, a żeby tylko chociaż na zlot jednorazowa była.
Takie bialutkie, fajne takie jest, nie?
A nie, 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 ja to na policję wysyłam, mam kurwa. <laughs> Za dowody mi chyba
A widzisz!
Ale